Naucz się manifestacji od A do Z. Oszukaj rzeczywistość. Link w opisie. Kiedyś wierzyłem, że aby zmienić swoje życie, muszę walczyć. Ciągle coś poprawiać i po prostu pchać rzeczy do przodu. Miałem w sobie tę typową cichą presję. Jakby cały świat czekał, aż w końcu zrobię coś więcej. Będę lepszy i wreszcie się ogarnę. Przez lata faktycznie próbowałem to robić. Budziłem się z poczuciem, że robię za mało, niewystarczająco. Każdy dzień był wyścigiem z czasem, z samym sobą i z olbrzymimi oczekiwaniami świata. Manifestacja wtedy wydawała mi się czymś, co trzeba wymusić. Czymś, co zależy od mojej perfekcyjnej wizualizacji, dyscypliny i planu. Przez chwilę takie podejście nawet działało. Tak jak działa fizyczna siła, gdy pchasz kamień pod górę. Ale w pewnym momencie coś we mnie pękło. Pamiętam ten dzień bardzo dokładnie. Byłem zmęczony i wykończony swoją własną próbą kontrolowania każdego szczegółu. Postanowiłem wtedy też usiąść i po prostu przestać robić cokolwiek. Nie w sensie rezygnacji, ale w sensie głębokiego odpuszczenia. Po raz pierwszy nie próbowałem zmienić rzeczywistości. Pozwoliłem jej być. I wtedy stało się coś, czego wcześniej nie rozumiałem. Rzeczy zaczęły same się układać. Jakby niewidzialna inteligencja, która zawsze tam była, w końcu mogła zacząć działać bez mojej nieustannej ingerencji. To właśnie wtedy, co prawda nieświadomie, po raz pierwszy zacząłem manifestować techniką nic nie robienia. Jak się okazało, to zmieniło całe moje życie. Ja nazywam się Kuba i uczę bezwysiłkowej manifestacji. Jeśli tak jak ja chcesz nic nie robić i manifestować wymarzone rzeczy, zapraszam Cię do obejrzenia tego materiału w całości. Trzy lata temu nie wiedziałem, jakie cuda potrafi zmanifestować nic nie robienie. Brzmi to dziwnie, prawda? Całe życie uczono nas, że żeby coś osiągnąć, trzeba działać. A jak się okazuje, manifestacja jest totalną odwrotnością, bo wszechświat nie działa według ludzkiego kalendarza i listy zadań. Manifestacja nie mówi o wymuszaniu, ale o współtworzeniu, o niestresowaniu się i o harmonijnym uczestnictwie w większym procesie. I właśnie o tym chcę dzisiaj Ci opowiedzieć. O tym, jak manifestacja współtworzy z Tobą, a nie o tym, jak wymuszasz, by tworzyła dla Ciebie. Nasze umysły są po prostu zaprogramowane na działanie. Podejrzewam nawet, że gdy zobaczyłeś dzisiejszy tytuł, pomyślałeś sobie, o, kolejny motywator, co ludzi nabiera. No bo kiedy tylko czegoś zapragniesz, natychmiast w twojej głowie rodzi się pytanie, co muszę zrobić, by to zdobyć? Zaczynasz szukać technik, rytuałów, kursów, podczas gdy wszystkie odpowiedzi są w tobie, ale ty ich nie słyszysz. Twierdzisz, że działając więcej, szybciej znajdziesz inspirację na spełnienie tego marzenia. Jednak prawda jest smutna. W takich momentach działasz z poziomu lęku, z poziomu braku, Manifestujesz nie dlatego, że czujesz się pełny, ale dlatego, że czujesz się niekompletny. Chcesz przyciągnąć coś, co ma wypełnić pustkę w tobie, podczas gdy pustka nie znosi presji. Ona potrzebuje przestrzeni. Najgłębsze przełomy w moim życiu wydarzały się nie wtedy, gdy działałem najciężej, ale wtedy, gdy przestawałem się napinać. Gdy pozwalałem, by cisza wewnątrz mnie stawała się moim kompasem. To właśnie w ciszy słyszysz najwięcej. To tam rodzi się prawdziwa intuicja. To tam wszechświat zaczyna do ciebie mówić. Problem polega na tym, że my nie potrafimy być w ciszy. Nie potrafimy słuchać. Jesteśmy uzależnieni od ciągłego robienia. Nawet kiedy odpoczywamy, robimy coś. Scrollujemy, myślimy o jutrze, czy analizujemy przyszłość. Boimy się jej, bo myślimy, że nie mamy kontroli. A jednak to właśnie w tej pustce dzieje się manifestacja. I tutaj musisz zrozumieć też jedną z ważniejszych kwestii. Manifestacja nie jest liniowym procesem przyczynowo-skutkowym, jak większość ludzi myśli. To bardziej taniec niż matematyka. Nie polega na tym, że najpierw robisz A, potem B, a na końcu dostajesz C. To bardziej jak otwarcie przestrzeni wewnętrznej, w której rzeczy mogą się zamanifestować w swoim czasie i w swoim porządku. Paradoksalnie, im bardziej próbujesz to przyspieszyć, tym bardziej to oddalasz. Nie chcę, by po dzisiejszym odcinku wszystko, co dotychczas robiłeś, żebyś przestawał to robić, bo działanie nadal jest częścią manifestacji, ale samo to działanie musi pochodzić z zewnątrz ciebie, z tego spokoju, z inspiracji, z poczucia prowadzenia, nie z desperacji. Pamiętam, jak kiedyś próbowałem za wszelką cenę przyciągnąć konkretny cel finansowy. Planowałem, wizualizowałem, stosowałem każdą technikę, jaką znałem, ale wewnętrznie byłem spięty. Czułem, że muszę to osiągnąć, bo inaczej coś będzie nie tak. I rzeczywiście nic się nie ruszało. Potem zrezygnowany powiedziałem w myślach: dobra, niech się dzieje co chce. Mam dość udawania, że kontroluję cały świat, gdy tak naprawdę nie jest. I wtedy też dosłownie w przeciągu tygodnia pojawiły się niespodziewane możliwości, nowe kontakty i rozwiązania, na które wcześniej bym nawet nie wpadł. To był moment, w którym naprawdę zrozumiałem, że wszechświat działa lepiej, gdy mu nie przeszkadza. Bycie w stanie nic nie robienia nie oznacza dosłownego siedzenia na kanapie i czekania, aż ktoś zapuka do twoich drzwi z walizką pieniędzy. Chodzi o coś znacznie głębszego, o zaufanie do wszechświata, Boga, intuicji, jak zwał, tak zwał. O to, by twoja energia nie była napięta wokół tego, co chcesz zmanifestować. Byś nie próbował przyciągnąć z miejsca braku, ale z miejsca pełni. Jak to praktykować? Najlepsze odpowiedzi przychodzą w ciszy, dlatego polecam praktykowanie mindfulness.
Zwyczajne siedzenie lub leżenie w ciszy. U mnie wygląda to tak. Siadam, zamykam oczy, oddycham i pozwalam, żeby myśli przepływały przez moją głowę. Nie próbuję wizualizować, nawet nie próbuję zmieniać emocji. Po prostu pozwalam myślom się pojawić i poukładać. Bo o dziwo to właśnie w tej prostocie zaczyna dziać się magia za każdym razem. Kiedy umysł się uspokaja, pojawia się obfitość. Obfitość w postaci zmieniających życie pomysłów, intuicyjnych przeczuć i drogowskazów, które w jeden wieczór odmieniają całe twoje życie. Czasami wyglądało to jak nagłe zrozumienie tego, co konkretna sytuacja miała mi udowodnić. Czasem była to po prostu zwyczajna synchroniczność, która wyglądała jak przypadek, ale nim nie była. To właśnie wtedy za każdym razem pojawiała się ta myśl w mojej głowie: oho, ja już wiem, co muszę zrobić. I co najlepsze, to nie ty wymyślasz kolejne kroki. One same się pojawiają. Bez presji i bez napięcia, bo przecież ty nic nie robisz. Społeczność rozwoju duchowego ma obsesję na punkcie technik. Ludzie medytują, afirmują, wizualizują, często nie będąc nawet świadomi wewnętrznego napięcia. Medytują, ale panicznie analizują, co muszą zrobić, aby te manifestacje w końcu zadziałały. Takie podejście to lęk w przebraniu duchowej praktyki, czyli coś, czego manifestacja po prostu nie lubi. Prawdziwa manifestacja zaczyna się wtedy, gdy twoje serce i umysł rozluźniają się na tyle, by pozwolić wszechświatowi oddychać przez ciebie. To trochę jak z rośliną. Możesz podlewać ją regularnie, dbać o nią, ale ciągnięcie jej za liście nie spowoduje jej szybszego wzrostu, bo jeśli będziesz tak robił, to zadusisz ich naturalny rozwój. Jednak jeśli stworzysz im odpowiednie warunki, spokój, przestrzeń, zaufanie, wyrosną w swoim tempie. I tutaj mam zadanie dla ciebie. Zacznij obserwować, z jakiego miejsca w sobie manifestujesz. Czy z miejsca pod tytułem muszę to mieć, bo czuję się źle, czy raczej z miejsca pozwalam, bo wiem, że wszystko przychodzi w idealnym momencie. Jeśli nie wiesz, jak to określić, powołaj się na własne emocje. Jeśli czujesz napięcie, frustrację, lęk, to znak, że działasz z miejsca braku. Jeśli czujesz spokój, lekkość, wewnętrzną zgodność, jesteś w stanie współtworzenia. Pamiętaj też, aby nie bać się pustki. Ona nie jest przeciwko tobie, a w zasadzie gdy ją czujesz, to jest to jasny znak od wszechświata, że musisz usiąść w ciszy, bo obfitość chce wkroczyć do twojego życia. Musisz nauczyć się w niej odpoczywać, nauczyć się ufać procesowi, który zachodzi w tej pustce, bo kiedy przestajesz próbować kontrolować wszystko, zaczynasz doświadczać, że życie ma własną mądrość i to znacznie potężniejszą niż twoje logiczne plany. Na koniec powiem jeszcze tyle. A gdy przez twoją głowę przeleci myśl, ja już wiem, co mam robić, twoja wymarzona rzeczywistość właśnie zaczęła się tworzyć. Natychmiastowo i bez wysiłku.
Dziękuję za dziś, jak zawsze dziękuję za Wasze wsparcie. Zostaw lajka, zostaw komentarz i zasubskrybuj, jeśli tak samo jak ja czujesz, że Twoja wymarzona rzeczywistość właśnie zaczęła się tworzyć.